Równowaga to słowo, które najlepiej opisuje działania Unii Europejskiej. Równowaga pomiędzy ochroną naszych zasobów przyrody a potrzebami naszych rolników i rybaków. Unia Europejska rozumie, że ochrona przyrody musi iść w parze z zapewnieniem bezpieczeństwa żywnościowego dla naszych obywateli. Dlatego Komisja Rolnictwa i Rybołówstwa zwróciła uwagę na potrzebę zrównoważonego podejścia, które uwzględnia zarówno potrzeby ochrony środowiska, jak i konieczność ochrony naszego rolnictwa. W grupie EPP rozumiemy, że ochrona środowiska i rolnictwo nie są sprzeczne. One mogą i powinny wzajemnie się uzupełniać. Dążymy do zrównoważonego rozwoju, który łączy ochronę środowiska z bezpieczeństwem żywności i rozwojem rolnictwa. Wszystko to z myślą o dobru naszych obywateli i przyszłych pokoleń.